Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską, którą dziś, drodzy Państwo, zaczniemy sobie od Deontay Wildera, czyli byłego czempa WBC kategorii ciężkiej, któremu, jak zapewne wiecie, między linami ostatnio słabo się wiodło, bo przegrał dwie walki z rzędu, najpierw z Josephem Parkerem, a potem z Zhangiem Zhilejem i co gorsza, to jest ważniejsze nawet od rezultatów tych przegranych pojedynków, po prostu Wilder w ringu prezentował się bardzo słabo. Oczywiście Bronze Bomber nigdy specjalnie między linami nie błyszczał tak boksersko, technicznie, nawet jak był w swoim prime, ale zawsze, aż do momentu walki z Tysonem Furym, znajdował w końcu jakiś odpowiedni timing, odpowiedni moment, jakąś tam odwagę, taką ostrość, że odnajdował swój nokautujący cios i jego rywal już na dobre zalegał na deskach. Zresztą i Tysona Fury'ego praktycznie znokautował w tej pierwszej walce, bo gdyby nad Tysonem Fury wtedy ten czas do zmartwychwstania odliczał inny sędzia ringowy niż Jack Reiss, to być może i Tyson Fury zostałby uznany za znokautowanego przez Deontay Wildera. No ale słuchajcie, w tych dwóch ostatnich walkach przegranych przez Wildera i z Zhangiem Zhileyem i z Josephem Parkerem brakowało. No, albo brakowało timingu, to jest jedna z teorii, którą tam forsował jakiś czas temu Malik Scott, czyli trener Bronze Bombera, że był zmęczony, że miał jetlag, albo że po prostu był taka rdza ringowa, długi czas nie był w ringu i ciężko było wyczuć rywala. A druga teoria jest taka, że po prostu już brakuje Wilderowi tego zęba, takiej odwagi, chęci, ryzyka, a bez tego po prostu nie wstrzeli się ze swoim ciosem i przeciwnika nie znokautuje. Ale słuchajcie, Malik Scott, o którym tutaj wspomniałem, przekonuje, że Deontay Wilder jeszcze na ring powróci, że jeszcze go między linami zobaczymy. Posłuchajcie, co powiedział portalowi BoxingScene.com. On na pewno jeszcze chce walczyć. W 2025 roku wydarzą się jeszcze dobre rzeczy. Teraz Deontay odpoczywa i koncentruje się na rodzinie i biznesie. Gdy jesteś w drugiej połówce swojej kariery i bijesz się z mocnymi rywalami, odpoczynek jest tak samo ważny jak trening. Ludzie uwielbiają walki Wildera, jego pojedynek z Joshuą teraz może nie byłby tak gorący jak kiedyś, gdy obaj byli niepokonani, ale to nadal mocna rzecz. Waga ciężka teraz żyje i może być jeszcze mocniejsza. Jest kilku gości, na których jest zapotrzebowanie. Wszystko zależy od tego, czego będzie chciał Turki i czego będą chcieli kibice. Tak opowiada Malik Scott. No i słuchajcie, po pierwsze ta druga połówka kariery Deontay Wildera to jest taki gruby eufemizm, piękny eufemizm w ustach Malika Scotta, bo to nie jest żadna druga połówka kariery, tylko to jest po prostu już gruba, taka ostateczna końcówka tej kariery Bronze Bombera. Natomiast co do meritum, to ciężko się tutaj z Malikiem Scottem nie zgodzić, bo faktycznie ewentualny powrót Wildera na ring wzbudzi u większości kibiców jakieś spore zainteresowanie mimo jego porażek w ostatnich walkach. To jest tak mniej więcej jak z Mike'em Tysonem, który teraz bije się z youtuberem Jake'em Paulem, praktycznie jakieś tam 30 lat od swojego prime'u, a mimo to wzbudza zainteresowanie, no bo takie przerażające postaci jak właśnie Deontay Wilder, jak Mike Tyson, ich boks zawsze zainteresowanie będzie wzbudzał. Natomiast musimy sobie też zdawać sprawę z realiów. Deontay Wilder ostatnie 4 walki z zawodnikami z czołówki wagi ciężkiej, wyjmuje tutaj poza nawias Roberta Heleniusa, no bo to wiadomo, jakiego rodzaju było wyzwanie dla Wildera, to wszystkie te 4 walki przegrał sromotnie. Najpierw przegrał walkę z Tysonem Fury, mówię tutaj o rewanżu, o drugiej walce, no to było bicie do jednej bramki i zakończone TKO. Druga walka była bardzo zacięta, była taka wycieńczająca strasznie i zakończyła się nokautem dla Wildera. Potem porażka co prawda na punkty, ale praktycznie do zera na punkty z Josephem Parkerem i potem nokaut z rąk Zhanga Zhilei. Tak wyglądają realia, jeśli chodzi o Deontaya Wildera. Wszystkie 4 ostatnie walki z zawodnikami z czołówki kategorii ciężkiej ten facet przegrywał, ma 39 lat, to już jest taki nadal pewnie rekin, ale taki rekin z mocno powybijanymi zębami, no ale jego występy pewnie nadal będą budzić zainteresowanie. Walka z Joshuą, czemu nie? No pewnie to jest odpowiedni partner do tańca teraz dla Deontaya Wildera. Pewnie to nadal kibice by obejrzeli po obydwu stronach oceanu, natomiast no to już nie byłaby teraz walka o światowe tytuły. No i jeszcze jedna sprawa, Anthony Joshua teraz nie szuka raczej walki z Deontayem Wilderem, on pewnie razem z całym swoim teamem, na czele oczywiście z Eddiem Hearnem, czekają na zwycięstwo 21 grudnia Tysona Fury'ego nad Oleksandrem Usykiem i marzy im się wielka walka z Tysonem Furym. A jak już zahaczyliśmy tutaj przy okazji opowieści o Deontay Wilderze, o Mike'a Tysona, teraz słówko od Franka Warrena, bardzo mądrego i doświadczonego promotora na temat zbliżającego się freak fightu, no bo tak to trzeba otwarcie nazwać, freak fightu z udziałem Mike'a Tysona i Jake'a Paula, tego popularnego youtubera, który teraz próbuje swoich sił w boksie. Posłuchajcie, jak się na ten temat Frank Warren wypowiedział. Uważam, że on tutaj fajnie podsumował to, co się może wydarzyć 15 listopada. Myślę, że przez jakąś rundę zobaczymy tu klasycznego Mike'a Tysona, który ruszy i będzie robił to, co zawsze robił, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Pamiętam, jak przed laty organizowałem walkę Tysona z Danem Williamsem. Powiedziałem wtedy Danemu, przez dwie rundy będziesz myślał, że to trzecia wojna światowa, a potem zobaczymy. Ty możesz go pokonać. I tak się stało. Co teraz zrobi Mike? Kto wie, ale jedno jest pewne, oglądalność będzie rekordowa, bo ludzie się w to wkręcą. To trochę jak z wypadkiem samochodowym na autostradzie, gdy ludzie zwalniają, żeby się przyjrzeć, co się stało. Słuchajcie, warto słuchać starszych ludzi czasami, bo tutaj Frank Warren uważam, że ma bardzo trzeźwe i bardzo fajne spojrzenie na to, co się właśnie wydarzy w listopadzie na stadionie w Arlington w Teksasie, bo faktycznie to nie będzie żadne wielkie sportowe wydarzenie, to będzie takie wydarzenie medialne właśnie z czystej ciekawości. Ludzie się włączą, do tego jeszcze dochodzi ogromny zasięg Netflixa na całym świecie i faktycznie pewnie ta oglądalność będzie ogromna, natomiast sportowo. No Mike Tyson to jest facet, którego 20 lat temu bili tacy goście jak Danny Williams, jak Kevin McBride, on teraz jeszcze jest 20 lat starszy, z drugiej strony jest YouTuber, pewnie też potężnie oczywiście nakoksowany, natomiast YouTuber, którego w boksie zweryfikował ktoś taki jak Tommy Fury, czyli żaden wielki pięściarz, więc no, poziom sportowy tego będzie, no, nie chcę powiedzieć żaden, tak, żaden pewnie w porównaniu z takim szczytem boksu zawodowego, natomiast będzie mocno średni, ale właśnie ciekawość spowoduje, że ludzie się włączą i będą chcieli to oglądać. Ja żadnych problemów absolutnie z tą walką nie mam. Też na pewno na nią zerknę, tym bardziej, że to będzie tak naprawdę dostępne w Netflixie za darmożkę. Nie wiem, czy na żywo, być może nawet na żywo na to spojrzę. Natomiast problem mam tylko z tymi opowieściami, które krążyły, zwłaszcza przed tym wcześniejszym występem Mike'a Tysona, że Mike Tyson po tym, co pokazuje w ringu, po tym, co pokazuje na tarczach w tych ładnie zmontowanych filmikach, to połowę dzisiejszej wagi ciężkiej by znokautował, że jest groźny i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze były nawet opowieści, nie wiem, czy pamiętacie, że jak w dobrym stylu wygra walkę, to wskoczy do rankingu WBC, no zupełnie jakieś takie historie z kosmosu. To jest starszy pan w wieku mocno przedemerytalnym, no bo 58 czy 59 lat ma, to jest starszy pan, z drugiej strony jest youtuber i po pierwsze mam problem właśnie z takimi opowieściami, że to jest jakaś tam legitna walka, że Mike Tyson jest strasznie groźnym rywalem i będę miał też problem, jeśli Jake Paul wygra z tym dzisiejszym Mike'em Tysonem i będzie się woził, będą opowieści, że oto youtuber pokonał byłego mistrza świata wagi ciężkiej. Mike Tyson to jest cień cienia, cienia, cienia. Takiego Mike'a Tysona, którego wszyscy pamiętają i z rozrzewnieniem wspominają, a to wszystko oczywiście będziecie mogli sobie obejrzeć na Netflixie za darmożkę, z tego co widzę, no bo już teraz na Netflixa skoczyły reklamy tego pojedynku, więc można sobie na to zerknąć, może nie jako na taką czysto sportową rywalizację, ale na taki świetny show, którego zakończenia nie znamy. To też jest dodatkowy smaczek. A jak będziecie chcieli już w najbliższy weekend obejrzeć w akcji współczesnych mistrzów zawodników z czołówki rankingów Pound for Pound, to możecie odpalić w nocy z soboty na niedzielę platformę DAZN i tam będzie transmisja z gali w Filadelfii, na której faworyt miejscowej publiczności, czyli znakomity Jaron Boots Ennis, będzie bronił pasa IBF wagi półśredniej w starciu z Ukraińcem znanym sobie z poprzedniej wygranej walki Karenem Chukhadzhianem, a Jesse Bam Bam Rodriguez w obronie tytułu WBC kategorii supermuszej zmierzy się z Pedro Guevarą. Słuchajcie, to są dwie walki, w której generalnie faworyci są praktycznie murowani, natomiast tych wielkich mistrzów zawsze warto oglądać bez względu na poziom i klasę rywala. Transmisja, jeszcze raz przypominam, w nocy z soboty na niedzielę na platformie streamingowej DAZN, a już dzisiejszej nocy transmisja w TVP Sport z gali grupy Top Ranki. Tutaj w akcji m.in. srebrny medalista olimpijski z Tokio, świetny Keyshawn Davis, który zaboksuje z Gustavo Danielem Lemosem. I jeszcze na zakończenie taka Szybka wrzutka, to jeszcze nie jest pewne, ale wiele na to wskazuje, że 22 lutego na tej zapowiadanej już od dawna gali w Rijadzie, gali Turkiego Al-Sheikha, dojdzie do finałowego eliminatora IBF kategorii ciężkiej z udziałem Martina Bakole i Agita Kabayela. Czekamy jeszcze na ostateczne potwierdzenie. Przypomnę tylko, że czempem IBF w wadze ciężkiej jest Daniel Dubois i zwycięzca tego starcia Bakole kontra Kabayel będzie potem obowiązkowym challengerem do tegoż pasa IBF. W tej prasówce wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.